Wielkopolskie Popołudnie z Radiem Poznań, a w krótkich słowach teraz będziemy rozmawiali o nowym stowarzyszeniu, które powstało w Poznaniu. To Stowarzyszenie Odpowiedzialny Poznań. Jakie są jego cele, kto je tworzy? I o tym wszystkim będę rozmawiał z prezes Stowarzyszenia Odpowiedzialny Poznań Marleną Ustach, którą witam bardzo serdecznie przy naszym telefonie. Dzień dobry pani.
Witam pana, witam państwa.
Oraz z wiceprezesem tego stowarzyszenia Aleksandrem Cyraniakiem. Witam również pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie pana redaktora i witam państwa.
No, najpierw oczywiście gratuluję, bo warto gratulować każdej inicjatywy społecznej, ale w jednym z państwa wpisów w internecie znalazłem takie zdanie. Celem jest pokazywanie głosu rodziców, który w naszym doświadczeniu jest coraz mniej słyszalny. Dlaczego tak się dzieje? Czy politycy, nie wiem, urzędnicy pracujący za nasze podatki przestali słuchać wyborców?
Jest tak, to takie bardzo mocne pytanie, które pan zadał. My się na początek chcemy przyglądać temu. Pokazuje to też chociażby ostatnie wydarzenia, które dzieją się przy okazji ankiety mającej badać dyskryminację w szkołach. No mamy takie odczucia, że ten głos rodziców, głos rodzin jest jednak mało słyszalny w mieście. Dlatego też stwierdziliśmy, postanowiliśmy założyć stowarzyszenie i działać, żeby informować, żeby pokazywać różne ciekawe, ważne wydarzenia, ale też wyrażać swoją opinię naszego środowiska o tym, co się dzieje w mieście Poznaniu.
Rozumiem. Czy pan chciałby coś, pan wiceprezes chciałby coś dodać do tego wątku?
Tak, na pewno. Ja <clears throat> mam wrażenie, że władze miasta wsłuchują się w głos, ale nie rodziców, tylko stowarzyszeń działających tutaj w interesie szeroko rozumianej ideologii lewicowej. <clears throat> Czemu tak się dzieje? No, jest chyba tajemnicą Poliszynela. W każdym razie nie są to środowiska, które mają z nami wiele wspólnego. Ja sam jestem tatą czwórki dzieci, również w wieku szkolnym i z zaniepokojeniem raczej patrzę na te inicjatywy. No, szczególnie tutaj ta ankieta, która ma być takim swoistym alibi dla tej tak zwanej edukacji antydyskryminacyjnej. Edukacji, która nie przyniesie niczego dobrego, bo kolejne mnożenie jakichś przestrzeni do tworzenia podziałów w środowisku młodzieży to jest ostatnia rzecz, jakiej teraz potrzeba młodym ludziom.
Mhm.
My tutaj wskazujemy, że to, co jest najbardziej potrzebne, to jest taka praca u podstaw w rodzinie, tak? Czyli no, trudno oczekiwać, że młody człowiek odnajdzie się w rzeczywistości szkolnej czy studyjnej, jeśli nie ma tych korzeni, nie ma dobrej relacji w domu między rodzicami, nie ma tej przestrzeni spokoju i takiego bezpieczeństwa, gdzie po prostu może odpocząć, może się zregenerować. Teraz jeszcze szczególnie w dobie tego zamknięcia, szczególnie ta starsza młodzież, no, przeniosła praktycznie większość swojej aktywności do internetu.
tam pod olbrzymią presją funkcjonuje, gdzie no, często musi udawać trochę fajniejszą osobę <laughs> niż jest i tu potrzeba naprawdę takiej pracy nad wzmocnieniem rodziny, żeby po prostu ten młody człowiek mógł sobie odpocząć, mógł się zregenerować. Bez tego nie ruszymy z miejsca. Natomiast te rzeczy, które proponuje Urząd Miasta, no to w niczym nie pomoże. To jest ślepa uliczka.
No, tak, i ten młody człowiek, żeby też miał jakieś poczucie bezpieczeństwa, jakieś wzorce, jakieś punkty odniesienia, prawda, bo to bardzo ważne jest, zwłaszcza właśnie w wieku wzrastania.
Oczywiście.
Zanim przejdziemy do tych dobrych wzorców, to jeszcze, jeśli mogę poprosić oczywiście o krótki komentarz państwa, bo ostatnio no, głośno tutaj również na naszej antenie było szeroko dyskutowana kwestia tak zwanych lekcji antydyskryminacyjnych. No i ja bym to nazwał próbujących po prostu tylnymi drzwiami bez zgody rodziców prowadzić do szkół ideologię LGBT, chociaż urzędnicy oczywiście oficjalnie temu zaprzeczają. Ale mam jedno pytanie do państwa. Czy ktoś w ogóle pytał państwa, państwa środowisko o zdanie w tych kwestiach?
Nie, ja się z takim zapytaniem nie spotkałem. Tu pani prezes Marlena, jak ty się na to zapatrujesz?
No właśnie, nie wiem, czy może pani prezes była pytana jako szefowa stowarzyszenia.
Nie, do mnie również takie zapytanie nie dotarło, aczkolwiek widziałam samą ankietę i w ankiecie, jak dobrze pamiętam, to miasto też pisze, że pytało dyrektorów i nie jestem pewna, ale czy tam chyba też nie padło słowo rodziców. Także to warto sprawdzić, no i zapytać, którzy rodzice mieli ten przywilej być zapytani i wyrazić swoje zdanie, bo też no, w stowarzyszeniu działamy, mamy sympatyków też w mediach społecznościowych i nie spotkałam się z taką opinią, żeby ktoś był zapytany.
No tam jest więcej problemów, nie tylko ten, który pani wskazuje, bo tam jest też na przykład brak możliwości odpowiedzi negatywnej na pytanie o dyskryminację, prawda? Czyli czy dziecko, które odpowiada na takie pytanie, musi właściwie wybrać jedną z odpowiedzi, która by wskazywała, że jest jakaś forma dyskryminacji i to jest manipulacja, która zresztą trafiła na biurko też, zaskarżenie, pytanie trafiło też na biurko Rzecznika Praw Dziecka. Ale w sieci też znalazłem taką odpowiedź, gdzie skarżycie się państwo na to, że większość normalnych kobiet jest dyskryminowana, a część mediów ogólnopolskich próbuje ten marginalny głos feministek ze strajku kobiet przedstawić jako głos wszystkich kobiet. Zresztą no, ta sama nazwa już może być myląca, bo strajk kobiet jakby to był faktycznie strajk wszystkich kobiet, a przecież tak nie jest, prawda?
Tak, ja myślę, że tutaj no, przede wszystkim jest głos pewnej mniejszości, która jednak dominuje i podnosi pewne akcenty. Natomiast nie mówi się o takich ważnych, realnych też problemach kobiet, Nie ma takiej dyskusji na temat wsparcia przy rodzinach wielodzietnych, przy powrocie do pracy. Też przy takim na przykład wzorcu typu jestem młodą kobietą, mamy XXI wiek, ale to jest mój wybór, że ja chcę zostać w domu i nie powinna być stygmatyzowana z tego powodu.
To prawda, że w dyskusjach publicznych czy medialnych często właśnie jest tak, że to jest jakaś stygmatyzacja tych osób, które decydują się dobrowolnie, same po prostu, tak? Wybierają na to, że chcą zostać w domu, że ich inwestycją tak naprawdę jest inwestycja czasu we własne dzieci po prostu. Ale chciałem też, żebyśmy chwilkę chociaż porozmawiali o Państwa stowarzyszeniu, jakie cele na przyszłość sobie Państwo stawiacie.
No, naszym takim głównym celem jest integrowanie środowiska rodziców poznańskich, czy też z powiatu poznańskiego. Chcemy ważnymi informacjami do nas, do naszych kolegów, koleżanek, mieszkańców naszej społeczności lokalnej docierać. Tak widzimy taką niszę, bo jak tutaj pan zauważył, w mediach ten temat jest czy kobiet, czy też generalnie rodzin traktowany troszkę po macoszemu, trochę lekceważąco i brakowało takiego miejsca, w którym byłyby agregowane informacje o tym, co się dzieje w mieście, o ciekawych wydarzeniach, bo tutaj zaczęliśmy takiej może tej właśnie trochę negatywnej strony, ale dużo rzeczy się dzieje pozytywnych i chcemy przede wszystkim pokazywać to, pokazywać dobre inicjatywy, promować je, a tam, gdzie trzeba, wyrażać swoje zdanie.
Mhm.
Chcemy być słyszalni jako rodzice. No i to jest taki nasz główny cel. Chcemy rozkręcić naszą inicjatywę. Niebawem ruszy zapis do newslettera, także zachęcamy, żeby nas śledzić na naszej stronie internetowej odpowiedzialnypoznań.org, jak również na profilu społecznościowym. Zdaję sobie sprawę, że dzisiaj pewnie prawie każdy ma Facebooka, ale to nie jest takie oczywiste. Na ten moment jesteśmy właśnie na Facebooku.
No, dzisiaj można mieć, jutro można nie mieć, prawda, jak się przekonał prezydent Stanów Zjednoczonych nawet.
Oczywiście.
<laughs> Panie prezesie, jakie te wartości pozytywne? Może o nich chociaż chwilkę na koniec porozmawiajmy.
Tutaj ja bym jeszcze może dodał, że taką rzeczą, którą też mamy na myśli, jest też dzielenie się swoimi doświadczeniami, bo tutaj też myślę, tego troszeczkę brakuje, żeby rodzice mogli między sobą wymienić się tym, co właśnie działa, co przyniosło pozytywne rezultaty w rodzinie czy w relacji właśnie małżeńskiej, bo to od niej wszystko się zaczyna.
Mhm.
Bez tego dzieci też tej równowagi w życiu nie odnajdą, także też ta nasza inicjatywa będzie na pewno taką przestrzenią, gdzie będzie można się podzielić tymi doświadczeniami jako rodzice, co na pewno będzie umacniało ten kierunek.
Mhm.
No tutaj brakuje tego typu rzeczy, ale to wynika też z samej natury rzeczy. Jeżeli jesteśmy rodziną wielodzietną, jesteśmy szczęśliwi, zajmujemy się przeważnie pracą, rodziną, szkołą, nie bardzo jest czas na taką działalność właśnie głośną, tak, społeczną. No, sytuacja tak się zmieniła w Poznaniu, że po prostu nie mamy wyboru, jest silna potrzeba, żeby tą działalność podjąć i w końcu przestać być tą milczącą większością, tak? <clears throat>
Rozumiem. To na koniec może jeszcze tych z Państwa, naszych słuchaczy, których zainteresowało to, o czym Państwo mówicie i chcieliby się włączyć, którzy też podzielają wasze tutaj uwagi, spostrzeżenia i chcieliby też w jakiś sposób bardziej mieć wpływ na to, co dzieje się z ich dziećmi, oceniać to, wnioskować o różne, o ważne projekty, uchwały. To w jaki sposób można się przyłączyć do Państwa, jeśli można w ogóle, jak to zrobić?
Zapraszamy do kontaktu właśnie przez media społecznościowe.
Mhm.
Na naszym profilu jest możliwość skontaktowania się z nami. Odpowiedzialny Poznań wystarczy sobie wpisać na Facebooku, jak również na stronie internetowej jest kontakt @odpowiedzialnypoznań.org.
Mhm.
Odbieramy tego maila, czytamy i staramy się sukcesywnie odpisywać. No i co ciekawe, już pojawiają się też osoby, różne głosy, którzy przez Facebooka najczęściej dowiadują się o ciekawych inicjatywach. To też nas jakoś utwierdza, że to jest ważne, potrzebne, istotne, że ludzie po prostu szukają i są otwarci.
Jest bardzo ważne, dlatego na początku pozwoliłem sobie rozpocząć naszą rozmowę od gratulacji. <laughs> Dziękuję serdecznie za odebranie telefonu, za poświęcony czas i za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję panom.
Dziękuję Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję również.
Prezes Stowarzyszenia Odpowiedzialny Poznań Marlena Ustach oraz wiceprezes tego stowarzyszenia Aleksander Cyraniak byli gośćmi Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.